Do miski wbijam dwa białka, żółtka wstawiam do lodówki, nie będą mi w tym daniu potrzebne, wykorzystam je do innego wypieku. Białka zostawiam teraz na jakieś 30 minut w temperaturze pokojowej, ale jeśli się spieszę, to po prostu pomijam ten etap i ubijam schłodzone jajka. Jednak gdybym miała polecać, to polecam wersję z 30-minutowym odstaniem w temperaturze pokojowej. Do białek dodaję teraz łyżeczkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Odrobinę aromatu do ciast. Ja wezmę olejek migdałowy. I białka ubijam. Kiedy piana jest lśniąca i sztywna, u mnie jakieś 2 minuty na wysokich obrotach, dodaję słodzik i miksuję dalej. Białka są dobrze ubite, piana jest lśniąca i jeśli odpowiada mi smakiem, to uznaję, że piana jest gotowa. Jeśli chodzi o samą substancję słodzącą, czyli w tym wypadku słodzik, to bierzemy oczywiście taki do pieczenia, ale ilość według własnego uznania i według własnych upodobań. Nagrzewam piekarnik do 150 stopni Celsjusza. Blachę wykładam papierem do pieczenia lub, tak jak w moim przypadku, matą do pieczenia. I formuję małe beziki z pomocą dwóch łyżeczek bądź nakładając pianę do szprycki. Nie wiem, czy to widać. Ja nakładam taką grubą końcówkę na szpryckę i wyciskam małe beziki. I gotowe. Tak przygotowane ciasteczka wstawiam teraz do nagrzanego do 150 stopni Celsjusza piekarnika.
I piekę w funkcji grzanie góra-dół na środkowej półce. Po 30 minutach ciasteczka wyglądają tak. Wyłączam teraz grzanie w piekarniku, ale absolutnie nie otwieram drzwiczek, tylko zostawiam je teraz do przesuszenia w zamkniętym piekarniku przez jakieś 30 minut i dopiero po tym czasie po raz pierwszy otworzę drzwiczki piekarnika. No i po tych 30 minutach wyglądają tak. Są absolutnie bez cukru, więc tak jak przypuszczałam, piana nie jest dostatecznie sztywna i one troszkę siadły. Nie szkodzi, będą bardzo fajne, ciasteczkowe i myślę, że spokojnie zaspokoją ochotę na coś słodkiego. Wyjmuję je teraz z piekarnika.
Przekładam na talerz i zostawiam do wystygnięcia. Są fajne, przesuszone, bardzo delikatne.
Ani w smaku, ani w wyglądzie za bardzo klasycznych bezów nie przypominają, ale to było do przypuszczenia ze względu na całkowity brak cukru i tej charakterystycznej dla bezów sztywności piany. Nie byłby to może mój pierwszy ciasteczkowy wybór ze względu na wykorzystanie słodzika, za którym nie przepadam. Tym niemniej są naprawdę smaczne i dla osób, które uznają słodzik i są na diecie, może to być całkiem niezły pomysł.